Wiecie, co robię rano, kiedy wieczorem piję herbatę i nie wypiję dzbanka do końca? Po prostu wyciągam ze środka ekspresówkę, czy tam ten pojemnik na fusy, tak żeby ta herbata już mocniej nie naciągnęła, ale zostawiam ją na noc i rano robię z niej iced tea. Więc mamy tutaj herbatę, lód, wkroję nam jeszcze pomarańcze i cytrynę. Wiem, że mamy luty, to nie jest może czas w roku, który najbardziej się kojarzy z iced tea, ale my lubimy nawet właśnie czasem zimą się takiej napić. Więc dodaję nam do środka cytryny i pomarańcze. A, no i jeszcze może miętę. Dziś mamy czwartek, czyli jest to 3, 4, 5, piąty, taki pełny, no prawie szósty dzień, kiedy Justin jest z nami. Ciężko mi uwierzyć w to, że już prawie minął tydzień od adopcji. No słuchajcie, stało się już to naszą taką codziennością i rzeczywistością i nie wyobrażam sobie już, żeby nasze życie mogło wyglądać inaczej i mam wrażenie, że bez niego było bardzo takie schematyczne, puste i no i niepełne. Pewnie chcesz sobie tam pójść, czy nie? Chcesz siedzieć u mnie? Przed chwilą dostał leki na dziąsełka, może dlatego... A nie, jednak idzie obok. Cieszę się, że od momentu adopcji zrobiłam sobie kilka dni przerwy od vlogowania, bo powiem Wam, że tutaj wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Jesteśmy na dniu 5/6 i to, jakie zmiany widać po prostu z dnia na dzień, a przez mam wrażenie, że pierwsze 3 dni dosłownie z godziny na godzinę, to jest coś niesamowitego. Ja w ogóle, wiecie, nie miałam jakichś takich oczekiwań i założeń co do tego obycia z psem ze schroniska. Okej, może być na początku nieufny, pewnie będzie potrzebował trochę czasu, żebyśmy przywykli do siebie wzajemnie, ale nie wiem, w ogóle nie zastanawiałam się nad szczegółowością tego procesu i bardzo miło mnie on zaskakuje. Też słuchajcie, nawet w umowie adopcyjnej jest taki zapis, że ma się świadomość, no oczywiście obiecuje się tam dbać o zwierzę i tak dalej, ale ma się tą świadomość, że jaki jest jakby przedstawiony stan psychiczny i fizyczny zwierzęcia, ale że może on w praktyce okazać się całkowicie inny. I właśnie o tym sobie myślałam dzisiaj rano, wstawiając Wam storkę, że w opisie Justina, w jego poście adopcyjnym na Facebooku czy Instagramie fundacji było napisane, że on lubi sobie odpoczywać w swoim legowisku w raczej chłodniejszym miejscu, nie śpi w łóżku, tymczasem Justin. Słuchajcie, on w ogóle nie podchodzi do tego legowiska, które mu kupiliśmy. Legowisko jest aktualnie przechowalnią na zabawki, którymi jeszcze się nie interesował, ale myślę, że to jest Kwestia godzin bądź dni, bo już zaczyna próbować coś tam psocić, więc to pewnie będzie chwila, moment. I on kocha spać w łóżku. Pierwszą noc spał na kanapie, bo no jeszcze był dosyć przestraszony, zostawiliśmy mu ten jego taki personal space. By the way, jeżdżący robot <laughs> przy psie, nawet takim malutkim. Game changer. Na drugiej nocy wzięliśmy już go do łóżka tak na próbę, w sensie najpierw wzięłam go rano po spacerze, tak żeby zobaczył, że my tu śpimy, że to jest fajnie, to jest wygodnie, to jest mięciutko, ale no to był jeszcze ten etap po pierwszej nocy, kiedy był dosyć przestraszony. I później właśnie w nocy już z niedzieli na poniedziałek wzięliśmy go do spania. Obudziłam się 4 razy w środku nocy, byłam w ogóle mega niewyspana, bo też, wiecie, byłam odzwyczajona od spania z psem, ja tam w nocy bardzo dużo się kręcę, dużo przekładam sobie gdzieś tej kołdry między nogi, nie między nogi, a tu jednak jak pies leży na kołdrze, to te ruchy są bardziej ograniczone. Plus troszeczkę kaszlał. Chociaż zobaczymy, czy on się mieści w normie, bo dzisiaj mieliśmy mieć echo serca, bo byliśmy już u weterynarza, to też Wam zaraz opowiem, co się dowiedziałam. I pani doktor powiedziała, żeby mu sprawdzić też szmery w serduszku, ale pani doktor, która miała mu dzisiaj robić USG echo serca się rozchorowała, więc dzisiaj jedziemy tylko na USG klatki piersiowej, a echo serca mamy przełożone za tydzień rano. Drugą noc już tylko raz się obudziłam, a teraz już śpimy do rana jak zabici. Zamówiłam mu już też, słuchajcie, schodki, bo oczywiście, że to jest, słuchajcie, kanapowiec. Nie zwracajcie uwagi na pranie obok, zaraz będę je prasować. To jest, słuchajcie, nasz kanapowiec i już standardem jest to, że cały dzień sobie śpimy na kanapie. I ja też swoje życie dosyć mocno przeniosłam na kanapę, bo on po prostu, słuchajcie, jest wszędzie tam, gdzie ja. Nie nazwałabym tego lękiem separacyjnym, bo generalnie nie ma problemu, żebym wyszła z domu. On też, nie wiem, nie szczeka i w ogóle on jest bardzo, bardzo taki spokojny, ale widać, że gdzieś tam dopiero uruchamia te emocje, więc też dajemy mu je wszystkie odczuwać. Ale tutaj widać, że na kanapie jest mu najlepiej, więc staram się tak teraz organizować swój dzień, że biorę sobie tutaj po prostu na kanapę mega dużo rzeczy do robienia. Robię je, żeby on nie wariował, gdzie ja jestem. Jak już na przykład mam moment, że sprzątam w domu, no to sprzątam w domu, on wtedy ze mną łazi i tak po prostu staramy się wyrobić też rutynkę, że jak leżymy tutaj długo na kanapie, to potem idziemy na spacerek, bo słuchajcie, jest z nim na razie jak ze szczeniakiem w kwestiach spacerowych. Też na przykład fundacja mówiła, że on bez problemu załatwia się na dworze. Mamy z tym trochę problem. W sensie od początku mieliśmy, on już się powoli stabilizuje, no bo po prostu się siebie wzajemnie uczymy. Uczymy się, kiedy on chce. Niestety rozmawiałam też z panią, która się z nim przez miesiąc zajmowała w domu tymczasowym, też mówiła, że u niej to wszystko się wyregulowało gdzieś tam przez około 2 tygodnie, ale generalnie jest to piesek, który niestety nie poprosi, żeby wyjść, więc generalnie no, może mu się zdarzać w domu jakaś niespodzianka. Mamy porozkładane maty, <laughs> czy w nie trafia, It's a lottery! Ale on musi mieć po prostu swoje stałe pory. Więc dzisiaj, słuchajcie, o 7 rano zeskoczył nam z łóżka. Ja się w ogóle przestraszyłam, bo no, nasze łóżko jest bardzo wysokie i do tej pory my go wsadzamy i zsadzamy. Widzimy, kiedy on chce wchodzić i schodzić na kanapę czy na łóżko. Ale to dobry znak, że po prostu sam zeskoczył, jak mu się chciało siku. No i no niestety zlał się w kuchni. Ale no trudno, będzie lepiej. Ale już powoli zaczynamy się rozumieć, wychodzimy co 3 godzinki i słuchajcie, wczoraj mieliśmy streak, że 4 spacery pod rząd były załatwiane na dworze, w sensie 3 na dworze i potem jeszcze na matę, więc... A z tym trafianiem w matę, czy on trafia w matę, czy nie, to ja uważam, że to trochę przypadek. Dużo nagradzamy za dobre zachowania, za złe oczywiście nie karcimy. I pod tym względem moja pierwsza obserwacja to jest to, że słuchajcie, naprawdę wychowanie takiego adopciaka od nowa, na przykład w tej kwestii sikania, jest o wiele cięższe niż ze szczeniakiem, bo szczeniak bystrom, który przychodzi do Was z taką czystą kartą, no można na niego krzyknąć gdzieś tam, nie? Powiedzieć mu mocniej, że nie wolno i tak dalej. No a na takiego bidulka, no tak średnio. Ale na szczęście trafił nam się naprawdę bardzo mądry egzemplarz, który no zachwyca mnie niesamowicie i codziennie się czegoś uczy ale większość z nim spędza tak. Chodź! Mały teraz wydydolił tyle wody, że idziemy na siku. Chodź! No chodź tu. Spacer nie jest jego ulubioną częścią, ale to dlatego, że słuchajcie, jeszcze przez te pierwsze dni, jak on był u nas, były mrozy. Chodź! Bardzo go bolały łapki, albo od zimna, albo od soli. No nie było to przyjemne, kupiliśmy mu taką maść na stópki, na której chodzi trochę lepiej, no ale też nie przypada za ich aplikacją. Więc no te spacery nie kojarzyły mu się za dobrze i mieliśmy taki dylemat, że no potrzebujemy z nim wychodzić jeszcze często, no tak po prostu tak ze szczeniakiem musimy go nauczyć tego sikania od nowa. A z drugiej strony no też nie chcemy go traumatyzować za każdym razem, ale <laughs> słuchajcie, no już nie mówię, że jest idealnie, ale naprawdę widać ogromny progres. Wczoraj chyba był dzień przełomowy i najlepszym smaczkiem na nagrodę za w ogóle za spacerek, a za załatwienie się na spacerku to już w ogóle jest, słuchajcie, serek w wiewiórkach. Woli serek w wiewiórkach niż smaczki. I słuchajcie, on się tak mnie pilnuje, znaczy, że w domu wszędzie ze mną łazi, to już namiastkę tego widzieliście, ale słuchajcie, on też na spacerach się tak pilnuje, że on by mógł chodzić bez smyczy. Też pisaliście mi, już widziałam o tych szelkach, że to nie są najlepsze jakieś szelki. To był jedyny jego rozmiar, jak byliśmy w zoologicznym zaraz po jego adopcji, a musieliśmy coś kupić, więc wzięliśmy te, po prostu one są różowe, to jest chłopak, więc na pewno to kiedyś zmienimy, ale słuchajcie, on też ma tutaj je mega luźno i on tak naprawdę no tylko ma to na siebie tak założone mega luźno i tak naprawdę on chodzi na smyczy tylko dla własnego bezpieczeństwa przed ewentualnymi innymi psami, bo on w ogóle nie zwraca uwagi na żadne zwierzęta, ani na psy, ani na koty, bo też już się poznał z kotem w domu rodzinnym Kuby, więc na to w ogóle nie zwraca uwagi i on się strasznie pilnuje mojej nogi, więc I nie ma problemu w ogóle z przywoływaniem go na spacerze. Słyszałam, że to też jest często u pąków, więc ta smycz jest tak, wiecie, na luzie, że jak z nim wychodzimy, to ja mu od razu rozluźniam tą smycz i ona jest tak naprawdę tylko dla picu. Coś ci tu oglądam, poczuję jakąś kulkę. A nie, to miło siedzi. Dobra, bo matka gada, a ty pewnie chcesz siku. Idziemy na spacer i... A, po pączki, bo dziś tłusty czwartek, więc dzień święty trzeba święcić. Wrócimy i będziemy robić śniadanko. Ale ucz to co? Co? Ogonek w górze jest. Sisiu nie było. Jest przed 12, więc pewnie sisiu będzie niebawem. Liczymy na to, że gdzieś tu. Miało być parówy na śniadanie, ale jednak tłusty czwartek. Ja w ogóle mam tłusty tydzień. To chyba będą moje... I dzisiaj jest czwartek, a to będą moje trzecie pączki na śniadanie w tym tygodniu. <gasps> Co to za głosik dajesz? No słuchajcie, pierwszy raz to widzę, ale jest taka pogoda, że mimo, że się krzątam po domu, to mały właśnie przytulając się do prania śpi i się nie rusza. Nie wiem nawet, czy go teraz <laughs> zauważycie. Także no dzisiaj uwierzcie, że jest bardzo, bardzo śpiący dzień, bo to się nie zdarzało. Zazwyczaj moje wstanie z kanapy to jest automat dla niego, żeby też za mną iść, a byłam przed chwilą w sypialni pościelić łóżko. Oczywiście zerkał, gdzie jestem, ale nie poszedł za mną, <laughs> więc robimy jakiś progres. Dobra, przyniosę te paczki. Co tu mamy z tego? O Jezu! Wielowymiarowy blask Gel Je. Optyczne powiększenie, wiśniowe nawilżenie, nowe Jelly Job, czyli takie błyszczyki do ust, chyba bardziej takie żelowe i też są w środku chyba cukierki. Bardzo fajne. Otworzę to na unboxingu, jak będę nagrywać, może właśnie jak się ogarnę takim tym TikTokowo-instagramowym. O, dobra, mało chce zejść. No chodź. Chodź, wezmę cię. Hej wszystkim. Hej. Proszę, możesz tu biegać i wąchać. Co tu się dzieje? Co ta mama robi? Wielka truskawka. We współpracy z Fluff. O, jakie ładne. A dobra, słuchajcie, to wiem, co jest. Podpatrzyłam kiedyś u takiej dziewczyny na Instagramie taką właśnie markę, która robi... Ty stoisz czy sikasz? Stoisz. Serio, jestem przewrażliwiona. Robi przepiękne pościele i przepiękne poszewki i mają też możliwość personalizacji, a że ja kocham personalizowane rzeczy, no widzieliście nasze sztućce na przykład, to nie mogłam się powstrzymać. Teraz powinno być A and J and J. Ale no.
Zobaczcie. To jest jednak porządna firma. Już się nie mogę doczekać, żeby rozłożyć to na łóżku. I taki futerał zarąbisty, że można ten komplet przechowywać. Właśnie czegoś takiego mi brakowało, bo no my głównie mamy same białe pościele, no i wiecie, no ja akurat z racji, że to ja się zajmuję takimi rzeczami w domu, no to ja pamiętam, co jest od czego, która pościel jest z swinga, która nie z swinga. Hej! Co tam? Piękna sprawa. Super. W ogóle wiecie, co interesuje bardzo naszego psa? Nasza zmywarka i taki wyświetlacz, który właśnie jak się włączy zmywarkę, to wyświetla, ile tam się jeszcze czasu będzie prało. W ogóle mega to jest fajne, po pierwsze właśnie wiadomo, ile się czeka, a po drugie, no czy zmywarka jest w ogóle włączona, czy nie, bo wiadomo, tak się ignoruje trochę te hałasy. I przed chwilą, zanim wyciągnęłam kamerę, to tutaj, wiecie, tak łapką drapał to i już któryś raz widzę, że się na to zapatruje, więc jest turbo słodziakiem.
No co tu?
Co to jest, misiulku? Hmm? Ale patrzcie, już podniesiony ogonek, już po niecałym tygodniu widać, że jest całkowicie inny piesek. O, znowu patrzy. No co tam jest? Co tam jest, co? Ojeju! No brawo! Brawo! Jezu, ja nie mogę. Do tej pory w ogóle się nie interesowało zabawkami i legowiskiem, tak jak wam mówiłam. Tutaj, tak jak wam pokazywałam rano, tu mi leżało czarne pranie, a w biurze na drugim krześle leżało białe i poszłam po nie i no wiecie, jak bierzecie całe pranie na raz, coś tam wypada i ja poprosiłam Kubę, czy no ja nosząc tą górę prania, to czy resztę mi przyniesie i mówię do Kuby, ciekawe kiedy on właśnie taki będzie, że już będzie się bawił właśnie skarpetkami i kradł nam kapcie i tak dalej i dokładnie to zrobił. Ojeju, jesteśmy dumni. Jesteśmy dumni. No jaka dupcia, jaka dupcia. Jaka dupcia! Mam zumis moje. Moje zumis. Moje zumis mam. O, zumis. Zumis, bo się wysiusiałem i dostałam skarpetusie, tak? Ale super, że miał tą skarpetę! Jezu, tak się cieszę! Codziennie coś nam tu odkrywasz, codziennie. W ogóle, słuchajcie, no to jest takie śmieszne, bo on nie ma zębów. Ma no dosłownie dwa z lewej strony, dlatego język mu wypada na prawo. Nie, na odwrót, ma dwa zęby po prawej stronie, dlatego mu język wypada na lewo i to też jakieś takie zęby. No wiecie, no co można zrobić z dwoma zębami? Niewiele.
Więc no na początku tak nieśmiało, a teraz coraz śmielej, jak podczas Zoomies łapie moją rękę, to to jest takie śmieszne uczucie, jak on no nawet nie ściska, tylko tak przytrzymuje mnie tymi dziąsełkami swoimi. No i dzisiaj już dał sobie umyć oczka i zapuścić właśnie takie lekarstwo na te dziąsełka w kąciki ust. Codziennie, słuchajcie, nie ma dnia, żeby nam, <laughs> zaraz się znowu poryczę, nie pokazał jakiejś swojej nowej umiejętności. I wczoraj też byli u nas znajomi, więc też jakby się z nimi oswajał. No po prostu codziennie coś, naprawdę codziennie jest odblokowywany kolejny poziom. No, miałam dalej segregować pranie i prasować, albo robić obiad, albo iść umyć włosy, miałam robić cokolwiek, ale nie mogę od niego odejść. <laughs> Dobra, jesteśmy właśnie po wizycie u weterynarza, po USG brzuszka. W ogóle trzymałam wałek tylko na włosach 40 minut, więc za dużo tego nie będzie, ale nie chciałam do kliniki jechać. Z psem nie dość, że z pąkiem pod pachą, to jeszcze wyglądając jak UFO z wałkiem na głowie. No, wariatka. Generalnie, słuchajcie, nie jest źle. Hej, dzień dobry, my już po porannym spacerku. Dzisiaj siusiu się udało na dworze, więc super. Nie dokończyłam, słuchajcie, wczoraj wątku w samochodzie zdrowia naszego malucha, bo się trochę spieszyłam, bo musiałam jeszcze na chwilę wejść do domu, odwieźć Kubę na padla, były już straszne korki, bo to była godzina 17, musiałam wrócić do domu, sama się w całości ogarnąć i jechać na event, a potem jak wróciliśmy, to była u nas jeszcze koleżanka ze studiów Kuby, omawiali tam jakieś zawodowe rzeczy i no ja też z nimi siedziałam i no już po prostu... Słuchajcie, ja poszłam spać o 2:00, bo siedziałam jeszcze przy kąpie, no masakra. Od kiedy w ogóle mam psa, czyli cały ten tydzień, bo dzisiaj jest piątek, cały tydzień się wszędzie spóźniam, ale <laughs> nie bezpośrednio przez psa, ale nie wiem, jakoś tak po prostu wychodzi, żeby zgrać to wszystko z jego spacerami, bo no wiecie, no my musimy go właśnie uczyć siku od nowa, to wcale nie jest taka prosta rzecz, a i tak jak nikogo nie ma w domu, to zawsze się zsika, więc... Wiedzieliśmy w fundacji, że on jest świeżo wykastrowany i że właśnie miał ten problem z uzębieniem, zatem wszystkie ząbki poza jakimiś takimi pojedynczymi zostały mu usunięte. Natomiast, no nie wiem, ja sobie, no w sumie ja tego nie przemyślałam, ale wiecie, jak odbieraliśmy psa tak 15 lat temu z hodowli, no to dobra, no to też się dostaje gołego psa, <laughs> wiecie, bez żadnej, nie wiem, obroży czy smyczy, ale z książeczką zdrowia, a tutaj nawet nie ma tej książeczki zdrowia, my dosłownie dostaliśmy umowę adopcyjną i psa. Tak dostajesz psa i to tyle, dlatego dobrze, że właśnie tydzień temu piątek miałam taki, że mogłam się na to przygotować i kupić mu trochę rzeczy. Niesamowicie wzruszające jest dla mnie nadawanie tożsamości takiemu zwierzęciu, że wiecie, on nie ma daty urodzenia, on tak naprawdę nie ma imienia, a jak miał, to go nie znamy. On ma, słuchajcie, tatuaż tutaj rodowodowy w ogóle. Więc no my go odebraliśmy w sobotę. Ta sobota widzieliście, jaka była, taka socjalizacyjna, nie chcieliśmy go stresować, no potem niedziela była niedzielą. W niedzielę pierwsze co pojechaliśmy do Skierniewic, do rodziców Kuby, żeby tam się z nimi poznał i żeby tak samo ich kojarzył z tym, że zna ich od samego początku. Tam też jest kotek, więc też się poznał z kotkiem, to znaczy on w ogóle nie zwracał uwagi na inne zwierzęta, ale no wiecie, żeby jakby tam też uznał tamto środowisko za takie swoje podstawowe. Więc w poniedziałek pierwsze co to pojechałam do weterynarza, zaraz w ogóle znowu jadę, może właśnie wykorzystam fakt, że mały jest zaraz po spacerze i pojadę od razu zawieźć jego kubki do badania na pasożyty. No i właśnie wybraliśmy się na pierwszą wizytę weterynaryjną, więc ja też musiałam mu jakiegoś weterynarza znaleźć. Posiłkowałam się opiniami w Google i słuchajcie, super trafiliśmy tutaj w naszej okolicy na panią weterynarz, która podeszła do niego z wielką empatią i w ogóle do mnie no w tej sytuacji, w której się znalazłam i no ten tydzień był dla mnie bardzo emocjonalny, był jedną wielką niewiadomą. Wiecie, to też była jego no nawet nie rozpoczęta jeszcze trzecia doba u nas, więc no on jeszcze nie pokazał aż tyle charakterków wtedy, jak już znamy go dziś. No i po prostu trzeba go było przebadać i ja też, słuchajcie, musiałam pokryć jego koszty kastracji, by zwrócić fundacji za jego kastrację 450 zł. Więc ta pierwsza wizyta weterynaryjna, poza tym, że jest taka, wiecie, prozdrowotna i jest badaniem, przede wszystkim była nadaniem tożsamości, jakby zapisaniem mu tego imienia, zapisaniem danych właściciela. Zrobiliśmy jego przegląd, no tam nie wiem, czy to fundacja, czy pani, która go miała na domu tymczasowym, z nim była w ogóle u weterynarza, poza jak to w ogóle ten cały proces wyglądał, ale musieliśmy małemu jeszcze wyczyścić uszy. Uszy miał bardzo brudne i też miał zapalenie w jednym uchu, takie już kończące się, więc tam nie bierzemy na to leków, po prostu to już raczej się samo wycisza. Musieliśmy mu wycisnąć też gruczoły, właśnie poczyścić te uszka. Generalnie właśnie wyszły nam też szmery w sercu, stąd przed nami jeszcze echo serca, pomiar ciśnienia. W poniedziałek mu jeszcze pobierzemy krew, teraz zbadamy te pasożyty. No, generalnie pani weterynarz serio ekstra. Wczoraj też oczywiście na wizycie, bo byliśmy w innym miejscu, bo były szybsze terminy na tym USG, też wszystko ok. No i jeszcze co, jeszcze w poniedziałek jedziemy na drugą szczepionkę i na pobieranie krwi, bo nie chcieliśmy go aż tyle stresować. W ogóle był bardzo dzielny, w ogóle nie piszczał wczoraj na tym USG. W ogóle nie wiem, czy wiecie, jak wygląda USG psów, ale to się go kładzie w takim, jak wiecie, jak są te takie dla dzieci, żeby, wiecie, takie z podwyższonymi bokami, żeby dziecko gdzieś tam się nie sturlało, to tu było też coś takiego, tylko bardziej w taki trójkąt, więc jak się psa położyło, to brzuchem do góry, to on raczej nie miał możliwości się przekręcić. Ja go jeszcze tak przytrzymywałam za przednie łapki i leżał super, naprawdę. On jest taki dzielny, wszystko sobie daje robić. Więc generalnie zdrowotnie nie jest tragicznie i oby tak zostało.
Psiecka. Powiedziałeś mu, że go kochasz? A kochasz go? No nie.